Siema RC Świry, no to trzeci live'ik dzisiaj z naszego toru, z remontu, przebudowy. Słońce wyszło i pokażę wam najpiękniejszy zachód słońca. Najpiękniejszy zachód słońca nad wszystkimi torami to jest u nas tutaj w Łodzi, nad naszym torem. Tomek prowadzi model zdalnie sterowany, zagęszczarkę. Na dzisiaj już kończymy remont, sporo zostało zrobione. <clears throat> Jeszcze trochę nam tutaj ogarnięty nasz pan od koparko-ładowarki, naprawdę ogarnięty, wszystko nam spoko, szybko, ładnie robił. Trochę nam tutaj wyprofiluje jeszcze łychą hopę. To będzie największa hopa u nas na torze. Będzie się leciało stąd aż tam. No będzie się leciało z dobre 3 metry co najmniej.
Idealnie będzie biło.
Będzie idealnie biło. Tam nam, widzicie, trochę nam profilują, żeby <clears throat> podbijało do góry. A mówię, jesteśmy u nas na torze. Robimy remont i przebudowę, jak każdego roku. Sporo zostało zrobione. Tu na przykład będzie taki pięciopak czy czteropak. Na razie glina jest ułożona. Jutro będą profilowane te małe hopki. Będzie cała trasa. Już widzicie, część jest usypana. Podest będzie trochę wyższy, jest nawiezione trochę więcej gliny. Tutaj widzicie, ładnie nam łychą profiluje, żeby było już jutro łatwiej. Może jutro wszystko się już skończy. Chłopaki zmęczeni, nie ma się co dziwić.
Przyjść to na cały dzień.
Nie, no ja jutro popatrzę po południu na was.
Łyżki są takie, że
Tutaj widzicie, jest stolik tak zwany, corner. Tutaj jak się wybijecie z tamtej hopy i polecicie to 3-4 metry, będzie się frunąć, tu będzie nawrotka na ten corner. Tutaj i widzicie, to znowu taka, to będzie ciekawie, bo tutaj jest taka niby hopa, niby wybicie i zaraz będzie zakręt za nią, więc będzie ciekawie. Tu będzie największa hopa. Jakbyście nie wiedzieli, to robimy remont naszego toru, łódzkiego toru RC dla modeli zdalnie sterowanych. Dzięki za polubienia. Tutaj wszystko będzie kończone. Dzisiaj naprawdę mega, mega dużo pracy zostało zrobione.
Jeszcze może za dużo nie widać, ale my już to widzimy. Już najważniejsze, powiedzmy, elementy są usypane. Tylko mówię, trzeba część z nich jeszcze zagęszczarkami jutro pojechać. I będzie, jak to się mówi, jak ta lala. Tutaj jest nasz, jak widzicie, podest. Podest to jest górka u nas usypana, będzie wyższa, bo ta trochę osiadła, będzie wyższa i będzie lepiej widać, tak? Tu też trzeba będzie zagęszczarką wjechać. Wszystko, jak to się mówi, uglepić, no nie? A mówię, tak się prezentuje nasz tor. Na razie jeszcze, no i nie ma band ułożonych, nie ma niczego. No i oczywiście najpiękniejszy zachód nad wszystkimi torami na świecie jest w Łodzi. Pamiętajcie o tym. Nie ma piękniejszego zachodu słońca. Tutaj nam jeszcze pan. Naprawdę trafiliśmy ogarniętego gościa od koparko-ładowarki. Ładnie nam to robi, zgrabnie. To jeszcze nam trochę pomoże. Łychą to nagarnie, zgarnie. Tu potem trzeba będzie zagęszczarkami przejechać. Ale już widać zarys. Znaczy wy go nie widzicie, widzicie puste pole. Tam na przykład widzicie, leżą nasze bandy. Bandy mamy zrobione z węży strażackich. To są najlepsze bandy na świecie. One są wypełnione piachem. Mieliśmy z peszli, znaczy peszle mamy na obwodzie toru, ale peszle są takie, że one pod wpływem warunków atmosferycznych, uderzeń modeli pękają. Natomiast węże strażackie, z nimi nic się nie dzieje i są bardzo przyjazne dla modeli w momencie, kiedy na przykład na nie najedzie, czy uderzy, nic się nie dzieje. To jest taki nasz mały pit stop, gdzie można wjechać sobie i zjechać modelem. Dziękuję za różyczkę, bardzo dziękuję. Dzięki za polubienia, naprawdę te polubienia kieruję do wszystkich chłopaków, którzy dzisiaj byli i robili, bo naprawdę zostało zrobiony kawał solidnej roboty, więc te wasze polubienia to są polubienia w tym momencie dla nich. To jeszcze wam pokażę, jak pan <clears throat> tutaj z jedną z przeszkód trochę nam ubija, pomaga, będzie mniej do robienia jutro. To będzie jedna z hopek, takich mniejszych, do skakania. Co będzie? Tu będzie garbik. Tu będzie garbik i jest fajnie. Także mówię, remont przebiega, tak? Bo jeszcze nieskończone. To naprawdę może wam się wydawać, że raz, dwa, niestety czegoś takiego raz, dwa się nie robi, to Tor ogarnąć, wyremontować, no to w weekend można to zrobić, ale z doświadczenia wiem, że do tej pory jak robiliśmy wszystkie remonty, że w weekend praktycznie ogarnia się powiedzmy większość toru, całą ścieżkę, wiele rzeczy już można zrobić, już nawet na takim torze można pojechać. No ale jeszcze w międzyczasie trzeba coś dołożyć, ułożyć trawę, coś, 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 więc to się przeciąga, tak? Ale powiedzmy, że w cały weekend można ogarnąć taki tor, tak? Na zasadzie, że się wiele ludzi zbierze, jest sprzęt, więc podstawy toru w weekend można ogarnąć, takie podstawy, a potem reszta to są powiedzmy no prace kosmetyczne związane no z czym, no powiedzmy porządkowanie, inne takie rzeczy. Tutaj zrobiliśmy sobie jakby takiego, widzicie, zejście z prostej jest tutaj. I tu taki jakby zrobiliśmy nasyp w pewien sposób. No to nawet mówię, ja wam pokażę takie prace kosmetyczne typu kolega Darek wpadł na pomysł, żebyśmy wykopywali tak trawę. Tam widzicie, kopaliśmy, jest darń wykopana, żeby tutaj ułożyć, bo to w pewien sposób wrośnie się, zabezpieczy ten nasyp. No ale tu jeszcze sporo zostało tego do naniesienia, ale to z czasem, tak? Tam prawdopodobnie też, żeby się nie obsypywało, bo glina, mówię, jak zaczyna schnąć, robi się bardzo sypka, tak? Więc żeby się nie obsypywało. Także mówię, to jest nasz tor, nasz łódzki tor RC. Będzie po remoncie, to was zapraszamy, wpadajcie do Łodzi, jeździcie. Mówię, tam jest najpiękniejszy zachód słońca, ale są chmury, więc już go nie widać. Elegancko, gdzie to jest? Jest to w Łodzi, u nas w Łodzi, przy ulicy Konstantynowskiej, niedaleko osiedla Retkinia, więc możecie wpadać, jeździć. Tor jest otwarty 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Tylko jak do nas wpadacie, to pamiętajcie, nigdy nie jeździmy, kiedy tor jest mokry, bo robią się kolejne wyżłobienia, to potem zasycha i jest niefajnie jeździć po czymś takim. Jak coś się uszkodzi, zepsuje, to próbujecie to naprawić we własnym zakresie. Jeżeli nie da rady, to nam zgłaszacie, że coś jest nie tak. Zresztą wam pokażę. Dziękuję za polubienia. Te wszystkie polubienia to kieruję dla wszystkich chłopaków, którzy dzisiaj robili przy torze. Nie ma wszystkich, bo było więcej ludzi, no ale już jest trochę... Jest która? 19:39, tak? Więc zaraz pokażę wam regulamin. Pamiętajcie, przychodzicie na tor, jak przychodzicie z dziećmi, to macie uważać mega na dzieci. Dzieciom potrafią różne dziwne pomysły do głowy Wpadać, więc trzeba ich pilnować, bo takie modele, które jeżdżą po torze, jeżdżą po 80, nawet więcej kilometrów, nawet po 100 na godzinę, co niektóre jak przyjdą na jakichś nie wiadomo jakich bateriach, więcej pojadą. Skacze, waży to po kilka kilogramów, więc można zrobić krzywdę. Było kilka niebezpiecznych sytuacji, więc ja wam zwracam na to uwagę. Idziecie gdzieś na tory z dziećmi małymi, to je pilnujecie. Naprawdę oczy macie dookoła. Tutaj nasze zagęszczareczki. O. Tutaj nasz ogarnięty pan od koparko-ładowarki. Może pan pomachać ludziom?
Zadowolony, bo zapłacone, wyregulowane.
Zadowolony, bo zapłacony. To jest nasz zarządzający, mu zapłacił, więc chyba musi być dobrze. Chłopaki pakują. Dobra, wejdę na górkę, pokażę wam jeszcze raz tor i spadamy. A tuż nasz kierownik sprawdził się. Naprawdę, nasz kierownik budowy, się, nie, kierownik, pomachaj wszystkim, bo żeś się dzisiaj dobrze sprawdził. No, sprawił. Kierownik budowy. Dostał dzisiaj przezwisko kierownika budowy. Był też inżynier budowy, ale inżynier budowy już pojechał. Był też główny geodeta, też pojechał. Ja byłem pomocnikiem geodety przez pewien czas. Czy można tam przyjechać innym modelem niż typu buggy, na przykład Traxxas Max? Możesz przyjechać, posłuchaj, można tu przyjechać na ten tor każdym modelem w skali do 1.8 maksymalnie. Na pewno nie 1.5, nie takimi ciężkimi. Ale mówię, co do jazdy po torze, to po torze najlepiej się jeździ modelami typu Bagusy i Tragusy. To są naprawdę modele, którymi najlepiej się pojeździ po torze. Ma się z tego największy fan. Monster Truckami też pojeździsz, tylko Monster Trucki to mają taką charakterystykę, że one jeżdżą do przodu, do tyłu, jak skręcają, to się przeważnie wywracają. Także mówię, wszelkiego rodzaju bagusy, tragusy, short coursami też wam się w miarę dobrze będzie jeździło po takim torze, short coursami 1.10. Monster Truckami najgorzej w pewien sposób, bo to są wywrotne modele. Ale Traxxasem X Maxem możesz, no Maxem to jest 1.10, no możesz, no. Ludzie tu przychodzą, jeżdżą różnymi modelami, tak? Ale mówię, na tor najlepsze są bagusy i tragusy. Takie, żeby mieć największy fan, tak? Z pojeżdżenia, z takiego, żeby trochę wyścigowego pojeżdżenia, żeby mieć, no frajdę, tak? Zjeżdżenia, latania po hopach i tak dalej. Patrzcie, a tak wygląda zadowolony człowiek, który patrzy na robotę. Zobaczcie, na tle drzewa, jak ładnie wychodzi. Pomachaj wszystkim. <laughs> Widzicie? To widać w jego oczach zadowolenie, jak patrzy, tak, na to wszystko. Zresztą nie ma się co dziwić, wy może tu jeszcze nic nie widzicie, no bo nie ma ani band ułożonych, ani niczego, ale już naprawdę widać, no generalnie powiedzmy, że 3/4 roboty już jest zrobione, tak? No dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Jutro też będzie budowa tego. Tak, jutro też będzie budowa tego, tylko ja pewnie dopiero będę po południu i nie wiem, czy będzie mi się chciało jutro jakiś live zrobić, ale może dla was jakiegoś zrobię. No cóż, wejdziemy na podest jeszcze i pożegnam się z wami ładnie. Pożegnam się z wami ładnie na tle zachodzącego słońca. Poczekajcie. No dobra, to ja, tak? <laughs> Czyli co, żegnam was na tle, za chmurami jest. Żegnam was z naszego toru, zapraszam na nasz tor i tradycyjnie miłego dnia, wieczoru, bo wieczór. Sayonara, moje drogie robaczki. O, lepiej. Na razie, pa.